Koniec sierpnia to czas, kiedy do Jasła przyjeżdżają znawcy, koneserzy i pasjonaci wyrobów winiarskich, aby wspólnie celebrować jedno z największych świąt winiarskich w Polsce. To 2 dni pełne rozmów, dyskusji, opowiadań czy zwyczajnych spotkań w niezwykłej atmosferze. Od lat przyciągają mnóstwo odwiedzających, których przywiodło do naszego miasta zainteresowanie szeroko rozumianym winiarstwem i związaną z nim enoturystyką. Już po raz 18, 24 i 25 sierpnia w Jaśle odbyła się jedna z największych imprez winiarskich w kraju, 18. Międzynarodowe Dni Wina. Wydarzenie, które skupiło wielbicieli tego szlachetnego trunku nie tylko niemal z całej Polski, ale i ze świata. W tym roku Jasło gościło reprezentantów Słowacji, Węgier, Rumunii, Czech, Ukrainy, Serbii oraz po raz pierwszy z USA. 18. Międzynarodowe Dni Wina w Jaśle oficjalnie otworzył burmistrz miasta Adam Kostrząb wraz z Leszkiem Szczęchem, prezesem Jasielskiego Stowarzyszenia Winiarzy Vinum Pro Cultura.
Już po raz 18 spotykamy się w naszym mieście na Międzynarodowych Dniach Wina, gdzie jasielski rynek staje się miejscem spotkań pasjonatów tego zacnego trunku, staje się miejscem do okazji i dyskusji na temat swojej pasji. Ja już tradycyjnie w tym czasie odwiedzają nas przedstawiciele miast zaprzyjaźnionych i partnerskich. Można by sobie zadać pytanie, dlaczego właśnie Jasło stało się gospodarzem tak prestiżowego wydarzenia. Odpowiedź jest banalnie prosta, a zarazem głęboko zakorzeniona w historii naszego regionu. Szacuje się, że na terenie samego Podkarpacia znajduje się około 200 winnic, a część z nich zlokalizowana jest właśnie w naszych okolicach. Co więcej, to tutaj w Jaśle Pan Roman Myśliwiec założył ponad 40 lat temu pierwszą w Polsce profesjonalną winnicę, a Jasło stało się symbolem odradzającego się w Polsce winiarstwa. Osiągnięcie to jest kolejnym dowodem na to, że Jasło jest i na zawsze pozostanie pionierem w dziedzinie winiarstwa. To także w Jaśle powstała pierwsza miejska winnica samorządowa, będąca nie tylko miejscem produkcji wina, ale również symbolem przywiązania miasta do tradycji winiarskich. Dlatego też nikogo nie powinno dziwić, że Międzynarodowe Dni Wina odbywają się właśnie tutaj. Szanowni Państwo, Jasło już teraz nazywane jest stolicą odrodzonego winiarstwa w Polsce. Mam nadzieję, że dzięki takim inicjatywom jak Międzynarodowe Dni Wina Podkarpacie jeszcze mocniej zyska na znaczeniu jako region o unikalnym klimacie, sprzyjającym produkcji wyjątkowych win. Serdecznie zapraszam do wspólnego świętowania. Dziękuję.
Tego samego dnia na jasielskim rynku odbyło się wręczenie nagród w 10. konkursie polskich win Jasło 2023, zorganizowanego przez Jasielskie Stowarzyszenie Winiarzy Vinum Pro Cultura, Stowarzyszenie Winiarzy Podkarpacia oraz Stowarzyszenie Sommelierów Polskich. Rozdano również nagrody w konkursie fotograficznym Winne Opowieści, zorganizowanym przez Muzeum Regionalne w Jaśle i Jasielskie Stowarzyszenie Winiarzy.
Jasielskie Stowarzyszenie Winiarzy Vinum Pro Cultura ma już rzeczywiście kilka lat. Pracujemy, bawimy się, uprawiamy winorośl, produkujemy wino. Winnic niestety nie pamiętam dokładnych liczb, ale w tej chwili nas jest kilkanaście, myślę, że około 20, 20 kilka pewnie w stowarzyszeniu. Z najbliższych okolic Jasła i z samego Jasła. To, co w ostatnich latach się chyba zmieniło, wydaje mi się, że mamy kolejny poziom postępu, jeżeli chodzi o produkcję jakościowego wina. Bardzo fajnie wszystko wychodzi. Jakościowo to, co widzimy u naszych producentów, jest na najwyższym poziomie. Doceniane jest to w konkursach polskich czy międzynarodowych. Myślę, że dzięki temu Jasło dostaje naprawdę dobry ładunek promocji dzięki naszemu stowarzyszeniu. Jeżeli na przykład właśnie w najbliższych okolicach Jasła, powiedzmy, nie wiem, w promieniu 15-20 kilometrów, mielibyśmy nie 20 kilka, a nie wiem, strzelam, 80-100 winnic, to byłby to bardzo mocny magnes do przyciągania ludzi z zewnątrz, z Polski, z zagranicy, nawet tutaj z bliska, ze Słowacji czy z Węgier. Taki silny region winiarski bardzo dużo by również dał dla promocji całego regionu, nie tylko miasta, ale i okolic i tej części Podkarpacia.
Blisko 40 wystawców oraz importerów win przez 2 dni oferowało swoje produkty na jasielskim rynku. Swoje wyroby prezentowali w specjalnie przygotowanych tzw. ogrodach winnych, gdzie amatorzy i znawcy tego szlachetnego trunku mogli degustować wino oraz wymieniać swoje poglądy i spostrzeżenia na temat produkcji i uprawy winorośli. Na przybyłych gości czekały dodatkowe atrakcje w postaci jarmarków produktów regionalnych i rękodzieła artystycznego. Jak co roku do Jasła, stolicy podkarpackiego winiarstwa, zawitał również wypełniony po brzegi tzw. winny pociąg, który przywiózł turystów z Krakowa. Gości przywitali zastępca burmistrza miasta Jasła Przemysław Baciak, Adam Filar, przedstawiciel inicjatywy społecznej Kolej na Jasło oraz Mariusz Świątek, dyrektor Muzeum Regionalnego w Jaśle. Ci, którzy odwiedzili Dni Wina po raz pierwszy, nie szczędzili pochwał pod adresem klimatu imprezy oraz jej organizatorów.
Cześć, dzień dobry. Nazywamy się Różowe Koszulki. Jesteśmy grupą 12 przyjaciółek z całej Polski, również z zagranicy. Zjednoczyła nas miłość do Ralpha Kamińskiego, więc przyjechałyśmy specjalnie na Międzynarodowe Dni Wina do Jasła, do jego rodzinnego miasta. Jesteśmy zachwycone atmosferą tutaj, winem, ludźmi i panem burmistrzem Adamem, który nam poświęcił chwilę czasu. <laughs> Zachęcamy wszystkich, żeby również tutaj przyjechali i poczuli tą atmosferę, co i my dzisiaj.
Sporym zainteresowaniem cieszyło się stoisko jedynej w Polsce miejskiej winnicy Jasło, nad którą opiekę sprawuje Podkarpacka Akademia Wina, kierowana przez Romana Myśliwca, promotora odradzającego się w naszym kraju winiarstwa.
Winnica Miejska Jasło jest właściwie jedyną w Polsce winnicą samorządową, czyli właścicielem tej winnicy jest Miasto Jasło, samorząd miejski. Mieści się to w zakresie tej strategii wizerunkowej miasta, dlatego że miasto Jasło ma strategię wizerunkową opartą na winie i winnica jest jednym z elementów tej strategii. Również chodzi o to, że z tej winnicy pozyskuje się wino i to wino jest tym elementem takim podarunkowym, promocyjnym dla miasta również. Winnica Jasło została założona w 2016 roku w dwóch etapach. W jednym roku połowa, 900 krzewów, w kolejnym roku drugie 900 krzewów.
Jest posadzonych tam 8 odmian. Winnica Jasło w zasadzie to jest półhektarowa winnica, czyli nieduża i ona właściwie to jest poletko dydaktyczne do praktyk Podkarpackiej Akademii Wina. Wiele różnych działań takich uprawowych, jak cięcie, przycinanie krzewów, wykonują studenci, akademicy i kursanci Studium Praktycznego Winiarstwa Podkarpackiej Akademii Wina. Czyli tutaj jest jak najbardziej związana nie tylko z samorządem, ale również i z tą promocją i również i z edukacją winiarską, jako ten element jest też przecież związany z Jasłem od samego początku. W sumie robimy trzy wina, trzy gatunki wina. Jedno białe, składające się z czterech odmian białych, jedno czerwone z dwóch odmian, Regen Rondo, i oprócz tego robimy wino musujące z odmiany Vidal Blanc. Także to co roku w zasadzie zestaw jest podobny. Wina białe nazywa się to Cuvée Galicja, czerwone Cuvée Lodomeria i wino musujące już jest odmianowe z odmiany Vidal Blanc.
Niewątpliwą atrakcją tegorocznej edycji był także Festiwal Karpackiego Sera. Wystawcy z Beskidów Sądeckiego i Niskiego, Podhala oraz innych części Karpat zaprezentowali swoje tradycyjne wyroby. Było to oczywiście doskonałe miejsce i czas, aby spotkać producentów regionalnych serów. Oczywiście nie mogło obyć się bez pokazania otwierania, a następnie degustacji 40-kilogramowego sera włoskiego Grana Padano. Wydarzenie, które odbyło się podczas 18. Międzynarodowych Dni Wina, było niewątpliwie gratką dla winiarzy, serowarów i gości festiwalu do wymiany doświadczeń i wzajemnej inspiracji. To świetna okazja, aby odkryć bogactwo połączenia smaków produktów lokalnych, winnic i serów. Dlaczego ser i wino wydaje się być idealną parą z długą historią, parą uzupełniającą się i wydobywającą z siebie nawzajem jak najlepsze strony, opowiadał podczas panelów dyskusyjnych znawca serów, promotor kulinarny Bartosz Wilczyński.
Wino i ser to naturalna, bardzo piękna para, idealna para, jakbyśmy powiedzieli. Bardzo się cieszymy, że w tym roku do Międzynarodowych Dni Wina dołączył Festiwal Karpackiego Sera. To dzięki temu nasi goście mogli spróbować nie tylko świetnego wina od winiarzy, którzy przyjechali na nasze Dni Wina, ale przede wszystkim i również w tej wersji dodatkowo również po prostu serów od naszych rzemieślników, serowarów, którzy robią to w małych, rodzinnych gospodarstwach z pasją. I ta pasja łączy zarówno winiarzy, jak i naszych serowarów. Mam nadzieję, że każdy w ciągu tych 2 dni znalazł ser, który mu będzie bardzo pasował przez najbliższe dni i wyjechał z pełną torbą serów, no i z dobrymi winami. Ser i wino to myślę, że jest takie pierwsze połączenie, o którym my myślimy, jak przychodzą nasi goście, no bo świetnie pasuje. Tutaj mamy mnóstwo z jednej strony aromatów i smaków w winie, a z drugiej strony dobrze dojrzały ser, albo bardzo świeżusieńki, taki pachnący łąką, albo mocno dojrzały, jak my to mówimy, pachnący inaczej, albo pięknie śmierdzący, idealnie wpasowuje się w strukturę wina, w jego piękno w tym kieliszku, świetnie się do tego komponuje. I myślę, że to jest zestawienie, które będzie dla każdego świetne.
Wieczorny klimat odwiedzających jasielski rynek krótkim jazzowym recitalem wprowadził Konrad Bilski, który również przez 2 dni sprawnie poprowadził całe wydarzenie.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words.
Pierwszy dzień Święta Wina zakończył występ kapeli spod Rubani.
Nad Rubanią, nad Beskidem w ciemne niebo strumień płynie. Strumień szemrze, jakieś dziwy niebo prawi. Świt się krwawi.
Hej strumieniu, hej strumieniu czysty, nie płyńże ty, nie płyń ty do Wisły. Wisła wielka rzeka, Wisła cię pochłonie i zapomnisz o mnie. Nad Lubanią, nad Porębą świt już stoi, gwiazdy bledną. Ponad chmurą, ponad lasem, nad minionym nocy czasem.
Drugi dzień XVIII Międzynarodowych Dni Wina rozpoczęła msza święta w kolegiacie Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w intencji winiarzy i ich zbiorów, połączona z poświęceniem wina.
Świetnie, że możemy słyszeć wasze dźwięki. Witamy wszystkich Państwa przybyłych na naszą płytę rynku. Szanowni Państwo, jest z nami burmistrz Adam Kostrząb. Witamy serdecznie na naszym rynku gospodarza miejskiego. Witamy bardzo, bardzo gorąco. Jest z nami także zastępca burmistrza Przemysław Baciak. Również serdecznie witamy. Witamy całą delegację. Witamy wszystkich, którzy dotarli na naszą płytę rynku po mszy świętej z poświęceniem wina.
Dni Wina w Jaśle to znana i wysoko ceniona impreza, w której co roku udział bierze kilka tysięcy osób zarówno z Polski, jak i z innych krajów. To okazja nie tylko do spróbowania wielu win polskich i zagranicznych, ale także do bezpośrednich kontaktów z winiarzami, poznania technik produkcji wina i wymiany doświadczeń w tworzeniu atrakcyjnego turystycznie i gospodarczo winiarskiego regionu.
Winnica Słowianki, jesteśmy tutaj drugi raz. Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. Wino jest radością, jest takim wspólnym spędzaniem czasu. Cieszymy się, że wszyscy tutaj przychodzą na nasze stoisko. Bardzo fajnie zorganizowana impreza. Dni Wina są dla nas takim wydarzeniem bardzo mocnym w ciągu roku. Można by powiedzieć, że najważniejszym tutaj w Jaśle, dlatego że no, spaja osoby, które mają tą pasję, mają tą tradycję taką winiarską, gdzie w Polsce już coraz bardziej ta tradycja jest rozwinięta w tym momencie. I myślę, że kultura picia tego wina w Polsce jest no, na bardzo wysokim poziomie.
Pójdę sobie na ryneczek, kupię sobie bębeneczek, oj, będę na niej wędrował, wędrował, jak będę maszerował. Oj, będę na niej wędrował, wędrował, jak będę maszerował. Hej!
Na tak wyjątkowej imprezie nie mogło zabraknąć wielu stoisk z regionalnymi smakołykami, pierogami, wędlinami, miodem czy swojskim pieczywem.
Cześć Jasło! My jesteśmy Pierożki Babci Władzi. Przyjechaliśmy do Was z Trzciany, koło Żegociny. Nasza rodzinna firma przygotowała dzisiaj dla Was i pyszne pierożki, trochę bardziej zwariowane, jak na przykład czarne, z sepią z kałamarnicy z łososiem, ale też i klasyczne, z kapustą i grzybami u nas spróbujecie. Poza tym przywieźliśmy dla Was dzisiaj sajgonki, pyszne samosy indyjskie czy pieczone pierożki z kimchi. Przyjedźcie, przyjdźcie, spróbujcie, bo naprawdę warto. Jesteśmy na Jaśle już któryś raz z rzędu i chyba żadnego nie odpuścimy, bo jest tu fantastycznie i kochamy Jasło. Kochamy Was i przyjdźcie spróbować naszych smakoszy.
Na jasielskim rynku podczas XVIII. Międzynarodowych Dni Wina swoje wyroby prezentowali również jasielscy twórcy rękodzieła artystycznego. Oprócz degustacji win goście mieli okazję usłyszeć wiele ciekawostek na temat tego trunku podczas warsztatów prowadzonych przez doświadczonych sommelierów oraz winiarzy, a także wziąć udział w wielu ciekawych konkurencjach. Dni Wina to wydarzenie, które może poszczycić się swoją rozpoznawalną marką, a tym samym być niezaprzeczalną promocją dla Jasła i regionu. Dni Wina to również muzyka, taniec i śpiew. Podczas winnego wydarzenia na jasielskim rynku swoje umiejętności wokalne prezentowali młodzi wokaliści z Jasielskiego Domu Kultury.
Valerie, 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 yeah. Did you have to go to jail? Put your house up on for sale. Did you get a good lawyer? Hope you didn't catch a tan. Hope you found the right man who can fix it for
Are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy?
Tu fa l'americano, americano, americano, na na na, siente a me chi lo fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi il whisky e il soda, poi ti senti disturba. Roba allo rock and roll, tu gioca a baseball, ma è soldi per Camel. Chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano. Ma si nato in Italia, siente a me nun ce sta niente da fa. Ok, napulitan, tu fa l'american, tu fa l'american. Come te può capire chi te vo' bene? Na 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 na. Si tu le parle miezza americano, na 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 na. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Tu fa l'americano, americano, americano, na na na, siente a me chi lo fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi il whisky e il soda, poi ti senti disturbato, na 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 na, roba allo rock and roll, tu gioca a baseball, ma è soldi per Camel. Chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano. Ma si nato in Italia, siente a me nun ce sta niente da fa. Ok, napulitan, tu fa l'american, tu fa l'american. C'è strada senza scame. Roba allo rock and roll, tu gioca a baseball, ma è soldi per Camel. Chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano. Ma si nato in Italia, siente a me nun ce sta niente da fa. Ok, napulitan, tu fa l'americano, tu fa l'americano, tu fa l'americano, americano, americano. Ma si nato in Italia, siente a me nun ce sta niente da fa.
Organizatorami wydarzenia byli Miasto Jasło, Jasielskie Stowarzyszenie Winiarzy Vinum Pro Cultura oraz Jesielski Dom Kultury. Imprezie patronowali Stowarzyszenie Sommelierów Polskich, Ser jest Ser, Województwo Podkarpackie oraz Muzeum Regionalne w Jaśle.